Pianka termoelastyczna, czyli tak zwana memory foam. Bardzo dobrze dopasowuje się do kształtu ciała. Memory reaguje na nacisk i ciepło. Kiedy się na nim położysz, stopniowo zapadasz się w materac, który otula twoje ciało i pamięta jego kształt. Ten rodzaj pianki świetnie redukuje nacisk, dlatego polecany jest osobom z bólami pleców, problemami ze stawami czy osobom śpiącym na boku, bo odciąża ramiona i biodra. Memory foam dobrze też tłumi ruchy. Jeśli śpisz z partnerem, to jego przewracanie się w nocy nie powinno ci przeszkadzać. Ale jak to zwykle bywa, są też wady. Przede wszystkim ciepło. Memory foam ma tendencję do zatrzymywania ciepła, co latem może być niekomfortowe. Owszem, są wersje z żelowym chłodzeniem albo bardziej przewiewne, ale czasem ciężko je znaleźć. Po drugie, wolna reakcja na zmianę pozycji. Memory dopasowuje się z opóźnieniem. To może być nieprzyjemne dla osób, które często zmieniają pozycję w nocy i nie chcą się czuć, jakby zakleszczyły się w piance.